Zwolnienie z W F U w ESKA Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Czesław Mozil.
W pierwszym kanale belgijskiej telewizji R T B F poinformowano, że Polacy ukradli komputer.
Znaczy, nie, nie wiadomo, czy Polacy, ale jest wielka szansa, że komputery ukradzione u jakiejś pary znajdują się na terenie ambasady polskiej.
Mie-, mieszkająca w Brukseli para Kenny i Elke. Kenny i Elke. Znasz może?
E, tak, jest w Belgii para.
Tak.
Hmm?
Do której, do której domu włamano się w ubiegłym tygodniu, twierdzi, że za pomocą systemu geolokacji ustaliła miejsce, gdzie znajdują się zebrane komputery i to jest właśnie polska ambasada. Dominik próbował połączyć się z Kenny i Elke, żeby przekazali nam sygnał i wyobraź sobie oto, co nagrał.
E. Komputer.
A wiesz, kto może mieszkać na terenie polskiej ambasady, żeby nie było?
Kto?
E, po pierwsze, tak, mogą być albo ewentualnie dobrze, dobrze zintegrowani Polacy, którzy już myślą jak Bel- ci z Belgii.
Beldzy i Holendrowie. Beldzy, Beldzy, Beldzy.
Tak, bo powiedzmy w duńskiej ambasadzie w Danii, to tam studenci z Polski nie mogą mieszkać w tej chwili, dlatego że tam, gdzie normalnie studenci z Polski mieszkają, mieszkają pracownicy polscy.
Ale ty posłuchaj. Posłuchaj, jaki silny jest sygnał.
E. Komputer.
Polska ambasada za mało pra- płaci polskim budowlańcom i, i dlatego ewentualnie wieczorami chodzą i rozrabiają. To jest moja teza, ona jest niemiła, nieładna, ja wiem, że posądzam, ja tylko mówię.
Moja, moja teza jest taka, że komputer był u Kenny i Elke, teraz jest w polskiej ambasadzie, czyli Polak, jak zwykle w Belgii, wymyślił leasing.
ESKA Rock. Zwolnienie z W F U.